Hello, cześć, siemaneczko, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Drollercaster World. Dobra, jesteśmy teraz w kopalni. A dlaczego jesteśmy w kopalni? Ponieważ chcę zrobić, no nie powiem, że jakiegoś psikusa, ale ja... Tam jakiegoś gracza widziałem, czy mi się zdawało? Jestem głównie tutaj po to, by wydobyć obsydian. A obsydian przyda mi się po to, by... Po coś mi się przyda, żeby... Tam może... O nie, tu jest lawa. Żeby troszkę może nabroić w pierwszej wiosce. Jak myślicie? O, jesteśmy. Dobra. O, kurde, ktoś tam jest. Nie. Dobra, na razie tutaj nikogo nie widzę. Mam 17... O kurde, tam ktoś jest. Tam ktoś jest. Tam ktoś jest. Stawimy tutaj. I tutaj. Dobra, oni tam sobie chodzą, kurczę. Ja nie wiem, gdzie oni domy mają, to jest najgorsze. Można crafting otworzyć? Kurde. Oj, oj, ja to za dużo dałem. No nie. Jak wiecie, w piątek jest wojna pomiędzy wioskami. Walczy nasza wioska, czyli wioska druga, przeciwko wiosce pierwszej. Stawka jest dosyć wysoka. Jeżeli my przegramy, będziemy im płacić 6 staków diaksów. Wiecie, ile to jest? Ale jeżeli my wygramy, to bierzemy sobie do wioski Miltona i będzie nam tu Miltonował. Także u Roxa na odcinku mogliście widzieć, jak on się przygotował, a u mnie pokażę wam, jak ja się przygotowałem. Może zacznijmy najpierw nie od seta całego, tylko to, co mam w skrzynkach. Chociaż te skrzynki trochę się bagują. Tutaj jakieś nieużyte, nie to, nieużyte enchanty. Mam ich więcej, dużo sharpnessów. W tamtej skrzynce jeszcze są i w tej, i w tej, i w tej. <laughs> Tutaj mam taki bunkier. Wszędzie są tabliczki, żeby po prostu nie przyszli do mnie i nie wiem, nie chcieli czegoś zepsuć. Bo możecie tutaj nie widzieć. W środku, pum pum pum, mam potki. W sumie to zrobię potki dla całej wioski. 6, ile tu? 8 chyba było. Potek na siłę 2, chociaż tu nie wszystkie na siłę 2. Jedna jest tylko co daje 130% ataku i ona jest na 8 minut, a reszta jest na minutę 30. Wiadomo, potki na życie, dwójki to są. Potki na Fire Resistance, 8-minutowe. I Regeneration 2 są tylko 3, ponieważ miałem jednego gasta tylko. Zabiłem jego kulą. Tutaj jakieś powery, kurde, tych powerów to tyle wylatuje z tych książek, że kurczę. No i tak, tutaj enchant jest na niski level, u Roxa jest na wysoki, bo on ma tam dużo półek. No i jeszcze u niego jest Ender Chest, do którego sobie wrzucamy najważniejsze itemy. Tak więc no musi być ten Ender Chest. Dzień dobry. I tak, tutaj mam jedno koks jabłko, jedno złote jabłko. Jak widzicie, mam tutaj 6 bloków złota, ale ja będę jeszcze kopał, bo złota w sumie tak nie szukałem. Tylko przy okazji jak diaksy kopałem. No i tak, mieczyk. Sharpness 5. Jeszcze muszę tego na ogień dodać do niego. No i Protection 4, wszystko tutaj. Też bym coś mógł dodać w sumie do tego, ale nie wiem co. Unbreaking może by się przydał. No i oczywiście będzie trzeba jeszcze się w jakieś perełki zaopatrzyć, żeby, nie wiem, może oni będą też tak przygotowani, nie wiem tego. Perełki, wodę jakąś, wiaderko z wodą, jak będą mieli podpalające strzały, a mieli ostatnio, tak więc nie będzie łatwo. Tam się gdzieś Proxor buduje, tutaj dżunglę zrobił. Ogólnie mój dom. Mój dom wygląda naprawdę słabo, ponieważ to taki klocek jest głównie, ale jest chyba największy tutaj, chociaż nie wiem, czy ten nie jest największy. Dobra, no i tak. Tak to właśnie wygląda. Tutaj mam krówki. Proxor mi wczoraj parę zabrał i on też tam robi sobie krówki. <laughs> Burmistrz, jestem burmistrzem, to wszyscy wiedzą już dawno. Tutaj mam schowane Te brodawki. O Jezu, zniszczyłem. No. No wiadomo, ten bunkier pokazywałem. Tutaj mam balkonik. Dzień dobry. Tutaj robię potki. Proszę bardzo. Tutaj parę rzeczy jest do potek. No i wiadomo, wiadereczko. Znaczy kociołek. Będziemy też w ogóle musieli Olunię odbić. Bo wiecie, porwali ją. Tak więc będzie ciężko. Tutaj będzie trzeba wybudować palisady. Nie tutaj, że tutaj o, tylko tutaj, gdzie była ostatnia bitwa. Ojej, oj. Jeszcze pozostałości z bitwy. Oni mieli teraz przewagę liczebną w piątek ostatnio, bo nie wiem, ile ich było, 11, 12. Nas najpierw dwóch było, to nas pozabijali. I potem z resztkami poszliśmy się bić jakimiś samymi żelaznymi mieczykami i tak dalej. A teraz mam nadzieję, że my będziemy mieli przewagę, ale zbrojną. Że po prostu ich zniszczymy tym, co mamy, ponieważ będziemy chyba lepiej przygotowani, tak myślę. Tutaj deszczyk. O, jaka fajna woda. No i będziemy musieli też palisady tutaj wybudować jakieś. To wszystko się zniszczy, coś. Mam nadzieję, że oni czegoś tam jeszcze nie uknują. Ma być walka 5 na 5, tak więc zobaczymy, co z tego wyniknie, jak to wszystko pójdzie. Czy naprawdę będzie 5 na 5, czy jednak się gdzieś schowają i wylecą. My postaramy się też zebrać najwięcej wojowników z wioski, ile się da. Aha, Proxor jeszcze też się przygotowywuje ładnie tam. Mamy ekspiarkę, którą każdy będzie z naszej wioski mógł używać. Nie będę jej pokazywał, bo po co. Tak więc to na tyle chyba. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym materiale. Tam gdzieś Proxor mieszka w tym.